Siema, z tej strony Max z Maksymalnego Kanału i witam Was w kolejnym odcinku, które podyktowało życie, tak naprawdę. Wiadomo, pamiętamy o tym, żeby co jakiś czas, czy przy wymianie chłodzenia, czy nie wiem, czy nagle jak nam temperatury zaczną rosnąć, żeby pomyśleć o wymianie pasty termoprzewodzącej na naszym procesorze, tak zwanym C P U. Ale rzadko pamiętamy o tym, że taka sama pasta występuje na naszych procesorach G P U, czyli kartach graficznych, a ta również lubię przypomnieć sobie, kiedy na przykład podczas grania zacznie mocniej kręcić wentylatorami, albo w końcu nagle w trakcie gry nam cały system skraszuje przez temperaturę i no niestety myślimy, że już coś się stało gorzej, że nie wiem, na przykład już karta nam pada. A najprostszym rozwiązaniem jest, żeby wymienić te termopady, tą pastę z, tych, z tego komponentu. Pokażę Wam, jak ja to zrobiłem, a właściwie jak nie powinno się tego robić, bo powiem Wam, jaki błąd popełniłem, kiedy sam przymierzałem się do tej czynności, jaką jest wymiana właśnie pasty termoprzewodzącej i termopadów na karcie graficznej. Okej, przechodząc do meritum. Tak jak mówiłem, dopadło mnie takie coś, że moja karta graficzna zaczęła mocniej szumieć, mocniej wentylatory zaczęły się kręcić, no i pierwsza sprawa to było, no to chyba coś jest z temperaturami. No i tak sprawdziłem sobie podczas furmarka i podczas gier, ile mam stopni podczas obciążenia i akurat podczas furmarka mieliśmy siedemdziesiąt osiem stopni. Mimo że ta karta jest piekarnikiem, to już i tak jest duża temperatura. Zaopatrzyłem się w potrzebne rzeczy do wymiany i zacząłem to robić. Przy okazji wziąłem kamerę i Wam to pokazałem. Najważniejsze to jest pierwsza rzecz, czyli przygotować się do tej wymiany. E, po pierwsze to na pewno pasta termoprzewodząca, no bo wiadomo, czymś to tak jak na procesorze C P U mamy pastę, tak tu też mamy pastę. E, prosta logika, ale oprócz tego, tak jak w laptopach, mamy termopady, które odprowadzają nam ciepło z kości RAM bądź innych tam elementów elektronicznych, które są na tej płycie głównej i wymagają tego odprowadzenia tego ciepła, także warto wtedy również na tych elementach wymienić te termopady. Tu jest duża dyskusja, bo niektórzy nie wiedzą, jakie termopady zastosować, jakiej firmy, co, jak, gdzie, dlaczego. I tu mam prostą odpowiedź. Internet. Wpiszcie w wujka Google waszą kartę graficzną, waszą odmianę. Na przykład tak jak u mnie był WindForce, wpisałem sobie G T X siedemset siedemdziesiąt WindForce, Thermapa-, Thermal Pads i wyskoczyło mi parę tematów na Reddicie, na innych forach, gdzie ludzie pisali, jakie mniej więcej tam są termopady. No i takie zamówiłem. Ja w każdym razie zamówiłem półtora milimetrowe termopady. A oprócz tego oczywiście zaopatrzcie się w alkohol izopropylowy. Warto zaopatrzyć się również w, w ręcznik papierowy lub lub coś innego, co Wam pozwoli zetrzeć tą starą pastę z układu graficznego. No i oczywiście to co, to, co najważniejsze, czyli musicie wyciągnąć kartę. A skoro już wyciągamy kartę, to warto po kolei wymienić, w jakiej kolejności warto sobie to robić. Oczywiście jak ja to robiłem. Także co, pierwsza rzecz, no to oczywiście wyjmujemy kartę z kompa. Wyłączamy kompa, odpinamy wszystkie kable. Pamiętajcie o zabezpieczeniu na gniaździe P C I, jeżeli takie posiadacie, żeby nie szarpać się z grafiką, bo najczęściej tak jest zablokowane. Jak już wyciągniemy, położymy na stoliku, na którym będziemy to robić. Warto sobie najpierw ją przeczyścić, przedmuchać z zewnątrz, wiadomo, e, zawsze już w tym pierwszym kroku coś tam znajdziemy, jakieś tam kłaki czy coś w tym stylu, które już możemy wydmuchać. Przede wszystkim przygotować sobie tą kartę, żeby czy-, była czysta, fajna i fajnie nam się, e, pracowało. Następnie naj-, e, to odkręcenie. Odkręcamy śrubki od drugiej strony. Zorganizujcie też sobie jakoś te śrubki, żebyście wiedzieli, które śrubki są od, je-, o, w jakich polach były wkręcone, żebyście później nie musieli szukać i dopasowywać. Następnie jak już wykręci-, wykręciliście, teraz możecie ewentualnie jak, jak macie dojście do złącza czteropinowego od wentylatorów, możecie to zrobić najpierw, jeżeli macie dobre dojście, albo możecie na początek oddzielić delikatnie, powtarzam, delikatnie sobie oddzielać, podważać to ten, y, wentylator, y, te, ten radiator, tylko tak, żeby nic nie uszkodzić, ani żadnych rzeczy. Delikatnie sobie je ściągnijcie i rozdzielcie, a później oczywiście wypinamy sobie wentylatorki. Gdy już to zrobicie, no to czas na alkohol izopropylowy i, e, ręcznik papierowy i zaczynamy czyścić. Czyścimy sobie ładnie ze starej, y, pasty termoprzewodzącej, e, całe to, y, y, całe, całe nasze G P U, a, czyli tam sam, samą powierzchnię procesora graficznego, delikatnie, żeby nic nie uszkodzić, bo tu jednak, y, inaczej wygląda chłodzenie I H S procesora takiego zwykłego desktopowego, a inaczej wygląda to na karcie graficznej. Ok, i teraz następuje też bardzo ważna rzecz, czyli wymieniamy termopady. Najlepiej, najskuteczniejsza opcja to odkleić tyle, ile możecie termopady z karty, przyłożyć sobie do brytu, yy, do kawałka termopada, yy, dany ten termopad, który odkleiliście, wyciąć sobie, przykleić na to same miejsce i zostawić. Zostawcie sobie z jednej strony przyklejoną jeszcze tą warstwę ochronną, póki jeszcze nie będziecie z powrotem składać zarówno w, y, radiatora razem z P C B, no bo wiadomo, żeby to nie straciło swoich właściwości, ani żeby to się nie pobrudziło, czy coś w tym stylu. Warto sobie jeszcze, jeżeli możecie, jest taka opcja, odkręcić sobie te wentylatorki, ściągnąć te wentylatorki, przeczyścić sobie drugą stronę, przejrzeć tam wszystko, czy tam między żeberkami radiatora czegoś nie ma i nie ma jakichś tam kotków. No i wtedy wiecie, że macie wszystko poczyszczone ładnie i że no, zrobiliście to tak jak należy. No dobrze, jak już sobie wyczyściliście te wentylatory, składamy wentylatory do radiatora. No i czas na najważniejszą rzecz, czyli nakładamy pastę na sam procesor graficzny. Uwaga, warto tutaj, ja zastosowałem bardzo dobrą metodę, czyli nałożyłem sobie ziarenko grochu na właśnie na powierzchnię G P U i wziąłem sobie szpatułką, rozprowadziłem wszędzie po całym, po całym tym procesorze całą pastę termoprzewodzącą i wiem, że bardzo ładnie się rozłoży i będzie to wszystko ładnie ze sobą spajać. No i co? Teraz ściągamy zabezpieczenia z termopadów, te drugie. No i czas e, skręcać to wszystko. Czyli składamy z powrotem radiator z płytą główną grafiki, przykładamy to z powrotem do siebie i praktycznie już robimy wszystko to, co robiliśmy, żeby rozkręcić tą kartę. Czyli skręcamy sobie wszystko w całość. Tu radzę sobie zobaczyć i bardzo dobrze skręcić te śrubki. Dlaczego, powiem wam później. Jak już skręcimy, podpinamy sobie wentylatorki, sprawdzamy, czy jakaś śrubka nam nie została, bo czasami lubi sobie zostać. A jeżeli nie, no to cóż, idziemy sobie do komputerka, wsadzamy z powrotem do komputera, tego już chyba nie muszę mówić, odpalamy i patrzymy na rezultaty. Skończyliśmy proces. Hurra dla was. No i teraz, ile to w moim przypadku to dało? E, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się dużych różnic, dlatego że wiedziałem, że no niestety mój, moja karta graficzna, a właściwie piekarnik, e, dużo nie zejdziemy z temperaturami, e, bo zeszliśmy z siedemdziesięciu ośmiu stopni przed wymianą e, podczas robienia furmarka do siedemdziesięciu siedmiu stopni podczas robienia, podczas furmarka, także mamy ten jeden stopień, a, ale już widzę, że już tak szybko karta się nie nagrzewa, e, jest po prostu, już tak nie wkręcają się wentylatory na obroty, ponieważ podczas gier jest wszystko w porządku, czyli podczas takiego grania te temperatury nie są takie aż wysokie, więc no, wentylatory nie muszą się szybko kręcić.
No i teraz przyszła ta przyszedł ten piękny moment, kiedy powinienem powiedzieć o swoim failu przy tej wymianie. Dlaczego powiedziałem dokręćcie dokładnie śrubki na P C B? Ci, którzy byli wtedy na streamie, widzieli, że odpaliłem kompa. No i co się stało? Włączyłem furmarka, włączyłem e, M S I Afterburner i tak tylko patrzę, sekunda, tylko patrzyłem, jak ta temperatura tak szybko wchodzi sobie na te osiemdziesiąt stopni ponad. Komputer się wyłączył, zrestartował. No i co teraz? Co się stało? No oczywiście pierwsza rzecz, zepsułem kartę graficzną, co się akurat tak nie okazało, bo wyszła inna rzecz. E, na spokojnie sobie zrobiłem trzy razy, bo myślałem, że jest jakiś błąd czy coś, ale nie, jednak te temperatury bardzo szybko szybowały do osiemdziesięciu stopni. No i gdy to zrobiłem, wyciągłem tą kartę. Jak już wyciągnąłem, rozkręciłem, okazało się, że co? Że nie całą powierzchnią radiator stykał się do powierzchni e, procesora graficznego, przez to no połowa rdzenia oddawała to ciepło, no i to powodowało, że bardzo szybko wkręcało się na wysokie temperatury. No i co? No i szybka poprawka, jeszcze raz nałożyłem pastę, tym razem porządnie skręciłem. Jak już porządnie skręciłem, puściłem znowu furmarka, no ale tu już poszło ponad piętnaście minut, także ja już jestem z siebie zadowolony. Proces się zakończył, także ja też również mogę powiedzieć, że cała przemiana wyszła jak najbardziej, jak najlepiej. No i cóż, to już koniec tych pięknych przygód, a zarazem poradnika, jak nie podchodzić do czyszczenia karty graficznej. Oczywiście już jestem przygotowany na falę komentarzy, że ej, tak się nie robi, ale chujo to zrobiłeś. No cóż, no ja wam na to nic nie poradzę, robię tak jak robię. I to sam jestem amatorem, popełniam wiele błędów, a to jest tylko taki filmik, żeby się pośmiać i trochę taka przestroga dla was w tym, co ja przeszedłem, a przy okazji jakiś filmik na kanale, bo tych na pewno się domagacie. Także co, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Wiadomo, na, na koniec jak zwykle subskrybujka, yy, co tam jeszcze było, dzwoneczek, łapka w górę, możecie skomentować, co, co spierniczyłem, co źle zrobiłem. Yy, no i co? No i możecie napisać, czy chcecie więcej takich filmików, jak się nada taka okazja. No i cóż, co tam jeszcze? A właśnie, zapraszam na sociale, czyli Facebook, Instagram. No i oczywiście bym zapomniał ostatnio na Twitcha, Twitch T V slash maxpl dziewięć siedem oraz na drugi kanał, czyli Maksymalny Live, gdzie są archiwa z Twitcha, jeżeli by was nie było, ale też są fajne shorty, fajne moments, także zapraszam też na fajny kanał, a ostatnio tam Rekin zrobił fajnego, e, fajną kompilację, także zapraszam sprawdzić. Także co, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcinek, trzymajcie się, do zobaczenia, niech temperatury będą z wami jak najniższe. Cześć!